Witam. Dzisiaj chciałem Wam pokazać, jak zrobić sobie samemu w domu ocet jabłkowy, a także o jego właściwościach. Czyli zaczynamy. Ja tutaj robiłem przed chwileczką mus jabłkowy. Też zrobię zaraz z niego film, jak go zrobiłem. Yy, Tutaj mamy te obierki z jabłek i te gniazda, które tutaj są. To wszystko sobie do tego dajemy. Jakiegoś pojemnika możecie użyć, jakiegoś słoika, jeżeli nie macie aż takiej ilości, jakiegoś litrowego czy coś. Teraz ogólnie mniej więcej trzyma się tego dwie takie łyżki stołowe cukru. Można dodać i brązowego cukru, można i dodać tego na litr. Ja tutaj dodaję tyle, bo to jest większy słój. Po co ten cukier? Ten cukier on nie jest tutaj jakiś zły w tym albo coś. Tutaj są mikroorganizmy, będą się rozwijać, bo to za chwileczkę zalejemy wszystko wodą i te mikroorganizmy potrzebują tego cukru po prostu jako jedzenia, czyli on nam nie zaszkodzi tutaj, bo on po prostu zostanie cały przerobiony przez te organizmy. Także to tutaj nie jest nic złego. To wszystko to sobie zalewamy wodą, to jakąś dobrej jakości wodą, nie taką jakąś kranową chlorowaną. Tutaj mam wodę akurat ze studni, także jest idealna. Nawet i co do P H też sprawdzałem. Dobrze, powiem Wam jeszcze teraz dalej. Tutaj mam już jeden gotowy. Zakładamy sobie talerzyk i uciskamy, żeby to wszystko było pod spodem. Teraz to zostawiamy na jakieś trzy cztery tygodnie, ale to zależy od temperatury, bo to musi w ciepłym stać. Później będą tutaj takie białe kożuszki. To nie jest jakaś pleśń czy coś, co się będzie wytwarzało, tylko to są po prostu te mikroorganizmy, które tutaj będą sobie imprezę robiły, że tak powiem. <laughs> Później będziemy to przecedzać wszystko po tych trzech czterech tygodniach i jeszcze raz to odstawiamy z powrotem, już bez tych owoców, na następne trzy cztery tygodnie, to zależy, może nawet i być pięć. A później zrobię jeszcze z tego filmy, wrzucę, zobaczymy, jak to się uda. I wtedy mamy gotowy ocet, przelewamy go sobie do buteleczek, swój własny, wiemy z czego powstał, zdrowy. Także tyle co do octu. Jeszcze, aha, jeszcze co powiem, warto to przykryć czymś, jakąś siateczką, gazą, jakąś szmatką, tylko szczelnie, bo tutaj są te, te takie małe muszki, te owocówki takie, one strasznie lubią właśnie octy jabłkowe, żeby nam nie zrobiły jakiejś tutaj najazdu na chatę, że tak powiem. Dobrze, powiem Wam jeszcze coś o właściwościach octu jabłkowego. On ma właściwości przeciwbólowe, pomaga w usuwaniu toksyn z organizmu, pomaga schudnąć. E, też słyszałem, że można go używać na brodawki, przykładowo lekko wacikiem troszeczkę nałożyć, ponoć mają odpadać od, po tym, nie wiem, spraw jeszcze nie sprawdziłem. Też pomaga przy poceniu nóg, czyli można nogi moczyć w wodzie z tym octem jabłkowym, a buty lekko spryskać.
Sobie tym. Poprawia kondycję skóry, też fajny jest jako szampon do włosów, raz to też tego już używałem. Czyli po prostu rozrabiamy troszeczkę z wodą, tak na oko lekko. I normalnie włosy tym myjemy jak szamponem, są super fajne spoty, cały tłuszcz się usuwa, także idealny jako szampon, tylko na ten zapach trzeba się przyzwyczaić, no to wiadomo, bo troszeczkę czuć nas, ale może niektórzy lubią. Polepsza nam trawienie, reguluje poziom cukru we krwi, jest grzybobójczy, pomaga też przy zawrotach głowy, na wysokie ciśnienie jest dobry, to lekko neutralizuje bóle przy reumatyzmie, jest przeciwzapalny. Zawiera też masę witamin, minerałów i enzymów, które nam są potrzebne. Zmniejsza też ból gardła. No i zmniejsza też ból i świąd przy jakimś ugryzieniu insektów, także no warto sobie troszeczkę. A tych właściwości jeszcze jest ogólnie masa, masa więcej. Samemu można się wczytać w ten temat. Ja tutaj takie najważniejsze tylko przytoczyłem. Co jeszcze? Aha, jeszcze do stosowania. No jak stosować? Na szklankę wody taką dwieście pięćdziesiąt mililitrów można dać małą łyżeczkę, ale jak wam będzie za ostre, można sobie zmniejszyć i tak to wypić. Albo po prostu na litr dajemy trzy łyżki tego octu, ale to już jest kwestia smakowa, to już każdy musi sobie sam dopasować, jak tam komu, komu będzie pasowało. Także tyle na dziś, pozdrawiam.